Cześć widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku oficjalnie ogłaszam swój wielki powrót do gry Brawl Stars oraz na YouTube'a. W dzisiejszym filmie przedstawię wam kilka najważniejszych punktów, które musicie znać. Także zostawcie tutaj łapkę w górę i pamiętajcie, że już niedługo kolejne odcinki. Także lecimy z tematem. Zacznijmy od tego, dlaczego zrobiłem sobie przerwę od YouTube'a oraz B S A. W ostatnim czasie byłem troszeczkę już z tym zmęczonym, tym nagrywaniem i też wbijaniem wysokich rank, czy też wbijaniu czterdziestu tysięcy pucharków. Dlatego stwierdziłem, że zrobię sobie odpoczynek od Brawl Starsa oraz od wbijania dwudziestych piątych rank, no i oczywiście od YouTube'a. Oczywiście przez ostatnie dwa miesiące może się nie pojawiały filmy, ale pojawiały się między innymi shorty, żeby ten kanał też nie był taki aż taki zapomniany. Tak jak obiecałem, miałem powrócić pierwszego czerwca i wróciłem, ponieważ napisałem wam posta, na którym stwierdziłem, że będę nagrywał pod warunkiem, którym YouTube po prostu nie będzie mi usuwał subów i lajków. Byłem też zniechęcony już tym, więc dlatego zrobiłem sobie taką przerwę. No i teraz wracam do nagrywania filmów. No i teraz przejdźmy do tego, co będzie dalej. A więc myślę, że na pewno dalej będę nagrywał na tym kanale i oczywiście jeżeli chodzi o grę, no to taka będzie taka sama, czyli Brawl Stars. W komentarzach możecie napisać oczywiście wasze propozycje, co mogę nagrywać, ponieważ już przez te wakacje będzie bardzo, ale to bardzo dużo odcinków, jeżeli oczywiście będziecie chcieli. Dalej będę oczywiście nagrywał tą samą grę, czyli Brawl Stars i myślę, że na pewno też będą takie różne serie, ale zaraz do tego przejdziemy. I oczywiście jestem teraz w bardzo świetnej takiej formie, ponieważ chciałbym nagrywać dla was, a wy możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, żeby pokazać, że zależy wam na tym, żebym dalej nagrywał. Jakie serie będą na moim kanale? Ostatnio na społeczności zadałem wam pytanie, jaką serię chcecie najbardziej na moim kanale. sześćdziesiąt czy około nawet siedemdziesiąt procent wybrało serię od zera do pięćdziesięciu tysięcy. Oprócz tego będą takie serie jak ocenianie kont widzów, wbijanie dwudziestych piątych rank czy puszowanie pięćdziesięciu tysięcy. Chociaż z tą serią to myślę, że na razie jej nie będzie, ponieważ za bardzo nie chce mi się wbijać jakichś wysokich rank czy też puszowanie, bo po prostu nie mam ochoty teraz. No i oprócz tego oczywiście będą też live'y, które na pewno bardzo wam się podobają, na których będą między innymi pojedynki. Wy w komentarzach możecie napisać, jaką chcecie na przykład serię najbardziej i jaką chcecie, jaką, jaki powrót może chcecie serii, bo myślę, że top pięć czy top dziesięć też bym chciał z tym powrócić, ale w takiej e, odświeżonej formie. Także zapraszam do komentarzy. No i zapraszam też na społeczność, na której czasami ogłaszam e, nowe serie. Czy będą inne gry niż Brawl Stars?
Ostatnio ogólnie na mojej społeczności pojawiło się pytanie odnośnie nowej gry Supercella Squad Busters, czy chcielibyście tą grę. E, Głosowanie było bardzo wyrównane, oczywiście głosowało dużo osób, bo ponad sto czterdzieści, no i wybraliście, że około pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli nie wiadomo. Ja na razie stwierdzam, że nie będę nagrywał tej gry, chociaż może w lipcu, jak na przykład wyrobię się z takimi tematami, które chciałbym dla was nagrać, po prostu nagram kilka odcinków, albo jeden, dwa czy trzy, żeby wam też pokazać, jakby wyglądały takie odcinki. Myślę, że Brawl Stars to o-, oczywiście główna gra na tym kanale i myślę, że z tą grą dalej będziemy. Teraz sobie przejdźmy do takiego małego podsumowania, w którym opowiem wam wszystko w skrócie. Zrobiłem sobie przerwę dlatego, że chciałem odpocząć od B S A i YouTube'a. Jeżeli już teraz wracam, to chciałbym nagrywać na tym kanale, a najczęściej grę Brawl Stars. Nie chciałbym na razie wprowadzać innej gry niż Brawl Stars, chociaż to od was zależy. No i na pewno takie serie jak od zera do pięćdziesięciu tysięcy czy ocenianie, ocenianie kont widzów na pewno będzie. Także to tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę dla zasięgu i zapraszam do sekcji komentarzy. Napiszcie, jak oceniacie mój powrót i jakie chcecie serie na tym kanale. Także widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, no i cześć.